Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii LEGO Star Wars Wojny Klonów. Dzisiaj czeka nas jakaś przygoda kolejna, kolejny ten, no bez przedłużania zaczynajmy. No, idź. <laughs> Nie chciałem, ale dostał w to i...
Ostatnim razem mieliśmy Gungan General na Florum, tak się nazywa ta planeta, Florum, a teraz będziemy na Quell i Jedi Crash.
Well.
No nic, zobaczmy, o co tutaj chodzi. Fajnie wygląda ta, ta planeta, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę od razu. Takie chmury tam sobie latają fajne.
No jesteśmy gdzieś tam, no.
Więc sporo to.
Jetpacki założyli, lecą. No chyba przegrywamy.
Desant. A to, a...
A, ale przelecieliśmy im <laughs> jakiś graffiti <laughs> na statku. Nowy uczennicy.
Kurczę, no nie, nie, nie spodziewałem się takiego, takiej możliwości, że to będzie znowu latanie tymi statkami. No ale cóż, yy, zobaczmy, o co tutaj chodzi. O wiele bardziej mi się podoba taka biała, niebieska sceneria niż taki czarny kosmos. Nie wiem jak, nie wiem jak tobie.
Tak, tak. Dobra. Musimy ogarnąć, o co tu chodzi.
Jakieś trzy...
Strzałki nam tu pokazują.
Jakieś trzy cusie są u góry ekranu. Jakieś takie, nie wiem... Anteny może? Fajne mamy te samoloty. A ty już wylądowałeś.
No już wylądowałem, o, <laughs> jestem, jestem tą Ahsoką.
Ahsoką. A ja mam Anakina.
O, wylądowałeś do mnie?
A no tak... Mnie tutaj też kierowała ta strzałka. Nie wiem, czy jakoś tak słusznie, czy...
Zapewne.
No i dobra, zbieramy te monety. U, miotnąłeś nim troszeczkę. Hmm, hmm. Co, co, co my tutaj mamy, co my tutaj mamy zrobić? Poza tym, że...
Ale ona fajnie walczy tym mieczem.
No, Ahsoka bardzo fajnie walczy tym mieczem. Dosyć przyjemnie się rzuca tymi, tymi przeciwnikami o przedmioty.
No.
<laughs>
Nawet całkiem, wiesz, szyb, szyb, szybciej to idzie, nie?
Tak, trochę szybciej faktycznie. O, można dwóch naraz jednym takim rzutem zniszczyć. My, co my tutaj mamy do roboty?
Tam do góry nie wejdę.
W ogóle jeden z naszych statków jest niebieski, drugi jest czerwony. Taka fajna sprawa.
O.
Są srebrne klocki, których nie jesteśmy w stanie bardzo zniszczyć. Trzeba by jakiejś eksplozji.
A tam coś jest chyba. Tutaj.
Nie mogą latać.
Yy, Jedi mogą skakać.
A, tak, widzę.
Hej, możemy się odbijać od ścian.
Fajnie wiedzieć.
Wow! Fajna, fajna sprawa, naprawdę. Czekaj, to jest, to jest wtyczka.
A wtyczka tam jest, tam. Gdzie?
Gdzie?
Gdzie wtyczka, ty mówisz?
Tu jest wtyczka. Znaczy nie wtyczka, tylko
To ja już ci przyprowadzę zaraz wtyczkę.
wejście. Okej. No jeszcze kawałek. Oj. Może ja to, może ja to przepchnę. Co będziesz się męczył? No to ciężkie jest.
Męczy.
Oj, coś nie do końca. I cyk, działa. I udało nam się...
Aha, dobra, przeciwpożarowy taki, no.
To jest jakiś taki spryskiwacz, tak, tak. Ej, moment, tam jeszcze są jakieś...
Udało nam się ugasić tamten.
Tam jest minikit.
Ciekawe, czy zginę w ogniu.
Tak.
Zginąłem. Czyli to na pewno trzeba jakoś ugasić.
Albo jest jakaś postać żaroodporna. Co ty, co ty, no to jest niemożliwe.
No nie wejdę. A tam jest minikit.
<laughs> To ja wiem, że tam jest minikit.
On tam jest.
Wydaje mi się, że...
Albo to możemy przekierować gdzieś tam.
Hmm. Chyba nie bardzo. Mam wrażenie, że tu potrzeba jakiejś postaci, która jest niewrażliwa na płomienie.
To jest mój.
Jest twój?
Spadaj od niebieskiego.
Myślałem, że ja wylądowałem po...
Nie.
Dobra, nieważne. Mogę sobie latać czerwonym, nie ma problemu. Okej, no i wskazują nam kolejne miejsce, do którego mamy się udać. O, o tyle się cieszę, że jest to wszystko jakoś tam pokazane.
Ja ląduję po prawej, widzisz?
No bo lądujesz tylko drugi, chyba to za zależne jest od...
Nie. Zależne jest od pozycji, gdzie jesteś.
Padaj, gościu.
Jak jesteś bardziej po prawej, to ląduję bardziej po prawej.
U. No i dobra. Hmm, hmm, hmm. Tam są jeszcze z tyłu jakieś... A to zniszczysz to, tak?
Co?
Tam są jakieś klocki za tym statkiem czerwonym. Już się tutaj jakby próbuję... Widzisz tu?
No.
Ła, to troszeczkę mi się oberwało, nie ukrywam.
Podchodzisz mi pod miecz.
Ja tu szukam, gdzie my mamy, co mamy zrobić, gdzie tu jest jakiś kolejny spryskiwacz. Zraszacz właściwie. No i powiem szczerze, że nie wiem, że nie wiem, nie wiem, nie widzę nic takiego, a ty?
Ja też nie, ja też nie. Ale zaraz znajdziemy. Gdzieś musi być.
No zupełnie, kurczę, nic nie widzę. Gdzie jest ten zrasa, zrasac? Zrasac.
Zrasać, zrasać.
No nie no, tam, tam ciebie nie ma.
Weźcie się, ciągnijcie stąd.
Tam ciebie nie ma. U mnie są jakieś tylko droidy. Tutaj...
No, droidów to akurat tu jest dużo.
Nie, te droidy, to one chyba są produkowane tak na bie-, A, faktycznie jakieś monety.
Tutaj.
O, można. Uuu.
Okej, udało się. Nie wiem, te droidy chyba są tak na bieżąco skręcane. Siedzi takich...
No bo one mają jetpacki, one lecą, przelatują.
No tak, ale wiesz, tak ilościowo. Za, dla takiego Jedi ile by tych droidów musiało się pojawić, żeby to było jakieś wyzwanie?
W grze? No, bardzo dużo.
W grze. W grze faktycznie nie jest to wyzwaniem.
<laughs>
Ale nawet nie ukrywajmy, bo w filmie Jedi też są potężni, nie? To jest jakaś, to, to jest jakaś, jest jakaś siła, nie?
Są, ale... Ale jest tam jakoś to wyrównane.
Na pewno taki, taki batalion, no to nie jest y, prosta rzecz, nie? No i udało ci się uruchomić kolejny, kolejny zraszacz. Że musiałeś tam troszeczkę zain-, zaingerować w infrastrukturę i pobawić się.
No musiałem, bo schowali to przede mną, jak nie wiem, jakbym był jakimś złodziejem, czy kimś, jakimś Jedi.
A tutaj już nic, tutaj już nic nie ma. To chyba wsiadamy w nasze statki i lecimy dalej, nie? W ten sposób przyznam się, że mogę, mogę ogrywać te misje od latania takie.
Pewnie, nie, nie jest źle, nie?
Pewnie, to jak najbardziej. O, teraz gdzieś indziej. O, o, trochę mi się tutaj... Ej, no moment, gdzie mi to wskazuje? Bardziej, bardziej, bardziej. Tutaj jest jakieś miejsce. Się zgubiłem przez chwilę. O, co to? Jest jakiś latający śmietnik. jeden na pięć. Jak znam nasze szczęście, to już więcej się nie pojawią. Ale ta kamera średnio pracuje z nami.
No to jest, to jest taki minus, nie? Że jak właśnie dzieli się ekran, to nie zawsze ta kamera chce, chce współpracować.
Tak, tak. Jestem przysłonięty przez cały ten, ten nasz statek. Kurde, nic nie widzę. Powiem ci, że nawet powoli nam to wychodzi, nam idzie jakoś tam ten pasek postępu prawdziwego Jedi. O, na jakąś animację mam jakiegoś finishera. A rzucimy tym gość.
Tak jak go pociąłeś, nie? On stał, a ty go ciąłeś, no.
Mhm, tak, tak, tak.
Tak. Czasami tak jest.
Fajna, fajna sprawa. Tutaj, nie, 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 tutaj jest krawędź. No, gościu. Proszę się nie, nie ten, nie przeszkadzać. Gdzie ty już tam pobiegłeś?
No, wszedłem.
Dobra, ja tu widzę, że jestem daleko w, w tyle. A co to? No,
Dasz radę tu przeskoczyć przez szybę? Przez dziurę? Bo tam jest ten.
przez dziurę. Ty, faktycznie. Je, je, jeszcze raz. Ja, ja nie, nie odpuszczę tego zestawu.
Nie da rady.
Chyba nie dam rady. Moment. Tam jest jakieś wyjście dla tych, dla małych bohaterów.
A wejście gdzie? Aha, tutaj.
A tu jest wejście. Rzecz jasna nie mamy ani małego bohatera, ani nikogo, kto by mógłby je otworzyć. A tam oprócz tego mini zestawu widzę monety są.
Mm.
Są.
Lol, ominąłem tę monetę? <laughs> Dobrze, że tam byłeś.
Nie, bo ona mi wypadła.
Ach.
Ginąłem i ona mi wypadła.
Dobra, rozumiem, że tak jakby nasze zadanie się... Wykonaliśmy to zadanie.
No wykonaliśmy, wykonaliśmy, zrobiliśmy co mieliśmy.
Co teraz mamy jakby za zadanie zrobić?
Cutscenkę obejrzeć.
Obejrzeć cutscenkę.
Nie zresetowałem tego stopera.
No trudno tam.
Mniej więcej wiemy jak było.
Dokładnie. Czyli co, ocaliliśmy ten krążownik, czy nie? <laughs>
Na pewno ugasiliśmy.
Na pewno gasiliśmy te największe źródła pożaru.
<laughs> Ten se tu jakieś tam, nie powiem co ogląda.
Magazyny ogląda.
Tu wojna na zewnątrz.
Może on już przywykł do tego, że wojna w, w tym uniwersum to jest, to jest, to wiesz, to jest norma, nie?
To jest życie, to jest... No, <laughs> no i co, no i co, no i przywykłeś i zaraz, i masz na ogonie.
Tak.
No.
No i go ściągną zaraz.
Chciałeś uciec.
Dobra, nie koniec naszego zadania. Moment, coś się stało.
O, dobra, teraz...
Przerzuciło nam ekrany, nie?
Tak, no. Już jesteśmy dobrze.
Yy, dobra, musimy chyba ocalić naszego przyjaciela, klona. Bo kurczę, ma, wpakował się w tarapaty. Ja tutaj sobie oczywiście pozbieram te monety, no chciałbym strasznie, żebyśmy osiągnęli status prawdziwego Jedi, to taka fajna, sympatyczna sprawa. Wow! No ale tak to...
Co?
Nic.
Coś, coś ci zrobiłem.
Wytyfy? Zobacz to. O, udało mi się wyskoczyć.
No ja ci nic nie zrobiłem chyba.
Nie, ty mi nic absolutnie nie zrobiłeś. W żadnym, w żadnym razie.
Myślałem.
Mhm.
Generalnie... <laughs> Ty tam zbierasz monetę, a ja robię, nie? Też pozbieram trochę monet. Żebyśmy mieli tego prawdziwego Jedi.
Tam jeszcze widzę, tam jeszcze widzę takie klocuszki, ja to pozbieram. Możesz już chyba lecieć i ogarniać ten... Y...
Nie, pozbierajmy wszystko, co jest na mapie, nie ma się co tam <clears throat> śpieszyć.
Spieszyć.
On sobie poradzi, ten nasz kolega.
Bądź co bądź chyba został tylko jakoś tam przypięty do tamtego drugiego statku, nie?
No, on jest wciąga... Fuck.
Ja też tak spadłem. A nawet nie zauważyłem, że tam jest mini zestaw. Znalazłem drugi śmietnik!
A ja spadłem, bo chciałem ten mini zestaw.
A, no to przynajmniej świadomie do czegoś dążysz, tylko że monety stracimy.
Tak nie wejdziemy tam. Tak tam nie wejdziemy.
Mi się wydaje, że Artu by był dobrym wyjściem, bo on może latać się, utrzymywać trochę, nie?
Jak mnie wkurzają z tymi mini zestawami.
No one są specjalnie tak bugowane.
Mi się wydaje, że nie powinny.
No bo ale to jest dla trybu rozgrywki wolnej, nie?
<laughs> Ale dobra.
Gdzie można zmieniać bohaterów.
I?
A już porobiłeś?
No tak wiesz, blisko były te punkty, w które miałem strzelać, więc raz no sobie przyłożyłem i pozbyliśmy się problemu, a on sobie, widzisz, wylądował chyba na, na, na naszym krążowniku?
No.
I otworzyło nam się kolejne wejście tutaj. Ja miałem blisko. Zresztą też widzę. Swoją drogą.
Czemu mi poleciał do góry? Chciałem wylądować tam.
Tego nie wiem. O, mamy teraz do zrobienia tutaj.
Jak ty wylądowałeś tam w środku?
No, przyleciałem i nacisnąłem y, tru, y, Y.
No, no, klikam go i nie, nie.
Może, może zająłem ci miejsce.
<laughs> Być może.
Wiesz, to jest tak jak na parkingu w galerii.
<laughs> Być może.
Kto pierwszy, ten lepszy. Tylko...
Aha, tu jest jeszcze coś.
A nie, tam byliśmy chyba.
Tak?
Tak.
Nie wydaje mi się.
No to wyląduj, sprawdź.
Bo to jest, ale nie mogę.
No już, już nie jest aktywne to, to, to lądowisko, nie?
Nie wiem. <clears throat> No nie palą się reflektory, więc chyba tak. Ty tam coś zniszczyłeś, widzę. No, aż dziwne, że nie mogę wylądować. W ogóle nie widzę tam twojego statku. To jest to.
Fakt, a, a może ty jesteś na złym, w złym miejscu? Na pewno jesteś... Nie no, w sumie teraz... Bo ta kamera krąży, jakby przechodzi na, na stronę, po której jakby od mojego bohatera się znajdujesz, nie?
No, no, ale...
O, nowi, nowi Jedi się tu pojawi. I, i żółty klon.
No nie, to jest ewidentnie jedno, jedyne wejście.
Nie no, rozumiem ciebie.
A on mi leci do góry.
Ej, zrób, zrobimy test. Wsiądę może tutaj gdzieś. E, ale słuchaj, bo mój statek zniknął.
No, a ja poleciałem za ten. Okej, no widocznie tak miało być. Ja sobie widzisz, lecę.
Aha, że jeden w sumie będzie fruwał, a drugi zostaje na, na statku. No bo z, zniknął <laughs> mój statek.
Nie wiem. Nie, no ewidentnie ja nie mogę wylądować. No to ewidentnie muszę latać.
O, ale teraz zostałem tutaj zamknięty.
Tylko nie wiem co bardzo, za bardzo co mam robić, jak, jak już latam.
A? Chwilka, chwilka.
To jest kilka lądowisk tutaj widzę.
Ja tu mam jakiś hak.
No ale ewidentnie nie mogę nic z nimi zrobić.
Może musisz czekać na mój ruch, aż coś zrobię. Chociaż, wiesz co, nie wydaje mi się. Chciałem, od-, chciałem sprawdzić, chciałem odlecieć moim statkiem, żebyś może mógł wylądować, ale zabrali mi go.
Nie masz go tam nawet, a ja jak podlatuję do okna, to mi leci od razu do góry. Widzisz? Tu u góry jest lądowisko, ale też, też nie mogę wylądować, nie?
Mhm. Chyba że to jest jakiś bug. Coś się psuło.
Wątpię.
Nie no, będąc szczerym, y, gra jest bardzo fajna, bardzo fajnie zoptymalizowana, fajnie działa, ale ma swoje momenty, w których występują jakieś błędy, nie?
No ma jak wszystko, nie?
Y, kilka razy zdarzyło nam się... Stary, weź dozbieraj jakieś monety na szybko, nie chcę tam wsiadać, dopóki nie ten.
No z- zabijam coś tam, nie?
Zdarzyło, zdarzyło nam się kilka razy, ym, że tak powiem, że gra nam się skraszowała, wyłączyła, straciliśmy nagranie. Różnie to, różnie to bywało, więc błędy się zdarzają.
No. Nagrań kilka razy straciliśmy nagrania.
Dobieram coś, ale myślę, że to chwilę potrwa. Ale szukaj tam coś jeszcze.
No ja też, ja też y, zbieram każde, każde dziesięcio srebrne monety, które tam dziesięć punktów dają. Wszystko co...
Ja właśnie też takie.
Wszystko co tutaj, kurczę, wypada. Jesteśmy tak blisko, dosłownie już wiesz, centymetry, nie?
Że, nie, że już warto się pomęczyć tą chwilę.
Najbardziej mnie, wiesz, rozbraja ta, ta świadomość, że to jest, to, to czego nam brakuje, to jest ten jeden twój skok yy, kamikadze w dół.
Nie no, ja...
Chciałeś ten mini zestaw, ale ile ja mogę z tego czerpać?
Oj, tam już nie...
Trochę, trochę mogę, ale nie dużo. A jeny, czy my to uzbieramy?
Poczekaj, no bo ja rozwalam te... O, widzisz?
Widzę, widzę, tam nawet fajne, fajne monety wpadają, bo już takie droższe.
Muszę chwilę z nimi po, potańczyć.
Potańczyć. Tańczący ze statkami. Chociaż przyznam się wam szczerze, że ja chyba nie chciałbym być pilotem takiego myśliwca. To musi być strasznie ciężka sprawa.
Hardcore, nie?
Hardcore, tak. Chociaż wcale nie uważam, że Jedi mają jakby prościej, bo to też jest y, ciężki już na pewno trening i potem spora odpowiedzialność.
No dajcie mi, no jeszcze trochę. Czy kilka ich.
No, kurczę, no... Wszystkie dziesięciopunktowe monety zbieram, jakie tutaj, kurczę, udało mi się...
O, gdzieś tam są.
Nie, zniknęła mi. Ja już chyba wykorzystałem wszystko, co tylko mogłem tu zniszczyć.
Ja ich zaraz wyczaję. Ja nie, bo oni się cały czas pojawiają, ja ich zaraz wyczaję.
No tu przede mną jest jakiś taki statek, ale obawiam się, że wiesz, to może być koniec misji, nie?
O, mamy, dobra.
Dobra, to już teraz się nie zastanawiam.
Easy peasy.
Odbijamy od tego, yy, przybicia. Aha, i wróciłem. Wow, zobacz ile mam kulek.
No i musisz te kulki wykorzystać.
Dobra, to i tak dobrze, że postaraliśmy się uzbierać, tak myślę, że nic nie straciliśmy.
Na pewno.
Wczułeś się teraz w rolę?
No a co mam robić, jak ty musisz rozwalać? Ja kulek nie mam przecież.
Jasne. A, a jak ja, jak ja mam to teraz zrobić? Przepraszam.
Aha, bo tam jest jakieś pole. Czyli jednak jestem coś potrzebny?
A, tutaj, tutaj gdzieś.
Nie.
Nie wiem, ten statek jest odporny na, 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 na pole takie przyciąganie?
Być może.
Być może. Okej, wykonałem swoją robotę. Teraz mam się tutaj gdzieś zadokować. I się włączyła cutscenka.
Wsteczny, wsteczny! Biegnie, biegnie, chcesz skoczyć.
Skrzy-, skrzy-, skrzynia biegów się zacięła. O.
O jeny. O matko.
Tak to jest, jak kobiety kierują. Nie, nie obrażając kobiet oczywiście, nie, nie.
I antenę zgubiliśmy, nie? Będzie trzeba do mechanika jechać. No wiesz, nie każdy ma y, licencję na pilota, nie?
To, nie, to czemu on za, za sterem siada?
No ktoś musiał.
Nie? Ale mamy, dobra. Jest dobrze, że zdobyliśmy tego prawdziwego Jedi.
O, i to jest Eila, tak? Ta postać.
Commander Bly.
Mało tych bohaterów. Mało tych bohaterów jak na stadium gry, w którym jesteśmy, nie? Masz też takie wrażenie?
A to mamy dopiero tak trzydzieści procent gry.
O! Republic Gunship.
Tak jest.
I prawdziwy Jedi, którego tym razem udało się osiągnąć, chociaż musieliśmy się troszeczkę pomęczyć.
Ale dobrze, jest, jest.
Opłaciło się, na pewno się opłaciło. Trochę tych monet nazbieraliśmy, już nawet nadrabiamy to wszystko, co kiedyś tam udało nam się fajnie wydać. I złote klocki, dwudziesty i dwudziesty pierwszy.
Tak. dwudziesty pierwszy.
Na sto trzydzieści to dalej jest niewiele, zważywszy na to, że Grand Battle Unlocked. Blokowaliśmy kolejną y, możliwość.
Continue story. Jest kanclerz.
Hrabia Dooku?
Hrabia Dooku.
<laughs>
Obydwaj mi się mylą.
Ej, tak zapamiętałem ten jego statek.
Ale hrabia Dooku to był kanclerz w sumie, czy nie? Nie, nie był Dooku.
Nie, kanclerz to jest chyba... to jest zupełnie inny gość. To jest... Dobra, nie będę rzucał, bo mogę się pomylić.
I tak się mylimy przez całą serię, także... <laughs>
Także widzowie nas na pewno naprowadzą na odpowiednią ścieżkę. Dajcie, jakbyście byli tak dobrzy, żeby wyjaśnić Pawłowi różnicę między kanclerzem Palpatinem a hrabim Dooku.
Jak najbardziej.
W sumie mi też chętnie bym to przeczytał. To śmiało zejdźcie na dół do sekcji z komentarzami i nam to napiszcie. Nie zapomnijcie zostawić też łapki w górę, jeśli wam się podobało. Następny odcinek już jutro o godzinie trzynastej. Jeśli nie chcecie przegapić następnego i innych filmów, zasubskrybujcie kanał. A tymczasem to wszystko od nas.
Tymczasem. Do zobaczenia jutro.
Do, do zobaczenia jutro. Hejka!
Cześć.